Siemanko, witajcie. Wjeżdżamy właśnie do Sokołowa. Zobaczyć, czy giełda się przyjęła. Jedziemy dosyć późno, bo liczyliśmy na to, że przestanie padać, a dzisiaj jest bardzo deszczowo, więc to może też wpłynąć na to, że ta giełda wypali bądź nie. No to chwila prawdy. Pod kościołem aut sporo. Właściwie to jest problem tego miejsca, że tutaj ludzie parkują na chodniku. Ta przejezdność się robi bardzo mała. Na, może kierujący ruchem, może na giełdę organizujący. Ale popatrzcie, giełdę widzę, znaczy ten na rynku jakieś auta handlujących są. Policja z przodu oczywiście. Ale tu jest komisariat obok. E, no całkiem sporo z tego co widzę przyjechało. Zaraz będziemy próbować robić wywiady. Czy im się podoba ta miejscówka, czy to się przyjmie, czy nie. No chyba nie zostawiam, nie? Za dużo. Tylko troszkę. No i co? Sytuacja wygląda w ten sposób, że nawet sporo ludzi przyjechało. Zaraz zobaczymy, czy poznamy jakieś znajome twarze z giełdy. Ale wydaje mi się, że te firanki to były na giełdzie chyba.
Na rogu tam, wie pani?
Przyda się. Jakieś różne przyda się. Hmm. No, ciekawe, na razie nie widzę sprzedających z giełdy, ale to za chwilę zobaczymy. Wydaje mi się, że więcej tu ciuchów przyjechało tak jakby z dołowej, aniżeli z giełdy tak naprawdę. Póki co nie widzę takich typowych gratów, z którymi przyjeżdżali ludzie na giełdę samochodową. Ale to może być tam gdzieś, nie? Jeszcze zobaczymy na tym dalszym placu, bo tutaj jesteśmy przy tych alejkach, które wam pokazywałem. Tu bardziej widzę, że chyba ci ludzie, którzy handlują, nie wiem, powiedzmy w sobotę czy środę, to postanowili skorzystać z sytuacji, że ma się odbywać tutaj ten targ a la giełda w niedzielę.
O, cześć Tomku. Mówisz, że przyjechałeś tu. I z jakim efektem?
Tak, żeby sobie miejsce zająć, dlatego przyjechałem, tak to nie jechał.
Aha, czyli na razie nic. No to dzisiaj też pogoda. Czyli tak jak z kolegą rozmawiałem, dużo ludzi, tak jak zauważyłem, zostało tak jakby po, wczoraj, po wczorajszym rynku. Ci z ciuchami i takimi rzeczami. Aczkolwiek tu chyba widzę z giełdy samochodowej z tymi takimi wypalanymi rzeczami, wycinkami. Część, część tam ludzi chyba przyjechało. Ale ostatnio... O, strzel piwko.
To jest świecące. Te reniferki też jest takie.
O!
I te domki też świecące są.
O, co?
Zaraz pani pokażę.
Zbieram, no, dobra.
To jest, idziemy teraz tam jeszcze zobaczyć pod te zadaszenia, co tam jest i co jest na placu. Czy są tu jakieś te rupiecie. To idziemy tak zygzakiem?
Jak kolce wygląda.
No takie porobione boksy, nie? Sprzedających. Czy fajne, bo zadaszone. Pewnie to też teraz jest na, za darmo, żeby zachęcić. Później będą kasować, podejrzewam, nie?
No i może być, że
Rezerwacje. No.
tymi ciastkami to też były.
Chyba tak, to chyba też jest z giełdy. Czyli póki co wygląda to bardziej jak dołowa, znaczy aktualnie dworaka w Rzeszowie, niż giełda. No ale przy, przynajmniej cywilizacja, normalne toalety.
Tylko proszę podać numer, że możemy kogoś tam puścić na jeden dzień, żeby miejsce było.
Mamy bardzo deszczowy dzień, a sobie elegancko idziemy po kostce, czyli to jest akurat bardzo na plus. O!
Tutaj komplet.
W jakiej cenie?
To wiesz co?
Jest tu. Akurat.
Już gadałem do tego wam. Ojciec to miał, a
No, no i zostało.
umarł i ja to posprzedaję sobie do
No, no, no. No.
No i rozmawiałem tutaj z panem, który z giełdy przyjechał. Uważa, że rynek się przyjmie. Trochę trzeba czasu, bo ponoć miasto ma zorganizować parkingi troszkę dalej. Z tego, co mi mówił, to też grille, które były szaszłyki na giełdzie, też tu przywędrują, także myślę, że nawet jak na pierwszy dzień to już jest coś się dzieje, więc myślę, że z każdym tygodniem będzie lepiej. Teraz przez zimę tam mają ten plac utwardzić, przygotować i później będzie, będzie to działało. I to widzimy, tu mamy kebaba aktualnie, food trucka, gdzie możemy zjeść.
Ościereczki.
Grille mają być tam ponoć na placu dalej, zaraz tam się na ten plac udamy. No, pierwsza giełda, walka o miejscówy, o rezerwację się odbywa. To tu jest coś do jedzenia. A grill taki mały ktoś tu ma, ale już chyba wyprzedane. Tu mamy jakiś troszkę rupieciołków. Dużo ciuchów, znacznie więcej niż na giełdzie.
Ale
Są rowery.
no, no tak dla tych, co z ciuchami, to lepiej o wiele jak mają tu dachy.
Tak, tak. Tak, dla ciuchów dużo lepiej, że są te miejsca zadaszone. Ale przyjechaliśmy dosyć późno, więc niektórzy już się zaczynają zbierać. Tu chyba były jakieś rupieciałki.
Jest wata cukrowa.
<laughs> Jakieś słodycze. Tutaj też widzę, panowie z giełdy przyjechali z żarciem dla zwierzaczków. A, tu jest pan. To, to jest pan od PiSu z giełdy. <laughs> Tutaj na razie sprzedaż prosto z auta. I co panowie, przyjmie się ten rynek tu czy nie?
No, to pani trzeba by się nie przyjął.
Musi się przyjąć, nie?
No.
Ja się przyjechałem z ciekawości zobaczyć, czy dzisiaj coś ruszyło.
Aha.
Pogoda kiepska.
I, i, i to kamerujesz pan to?
Tak, nagrywam.
Aha.
Mogę?
I, i z telewizji?
<laughs> Nie, na YouTube'a, na kanał Pogromcy Nudy.
O, pogromcy nudy.
I, tak.
A, dobra.
I ru- ruszyliśmy zabić nudę, zobaczyć, czy coś dzieje się na rynku, nie?
A tam się nie byje w, w Skoszewie.
Nie, nie, właśnie nie, bo przez pogodę nie wybraliśmy się.
Tam był taki znajomy i mówił, że pojechał tam, to osiem busów tylko było.
Aha, że czyli dobrze, że nie pojechaliśmy w takim razie.
Nie, no tu myślę, że powinno się przyjąć, jak, jeśli miasto zorganizuje.
Przede wszystkim tam jest odległość, brak twardego podłoża.
A tutaj jest w sumie elegancko, nie?
Tu jest fajnie. Oczywiście.
A tam, tam dzisiaj co? Było to samo i tyle, nie?
Mówię, że o tu, kurwa, jeszcze to wszystko wyrównają i będzie kurwa to.
Aha, że tam jeszcze, tak? No bo słyszałem też, że jeszcze tam gdzieś parkingi ma, mają robić, nie?
Bierzemy to sprzedali o tamte.
No, no to fajnie, to, to widać, że to chyba, chyba się przyjmie i będzie miało tę rację bytu, no nie? Dobra, fajnie, dziękuję, powodzenia życzę. Do widzenia. No już rupieczków nie ma, już się widzę zwijają z rupieciami, ale coś, coś, coś się dzieje, coś tutaj każdy raczej optymistycznie na to patrzy i raczej powinno się to przyjąć. Gdzieś mi małżowina zginęła. Ale to nic, rynek nie jest duży, znajdziemy się. Jeszcze idę tu zobaczyć, bo tu są to, co lubię najbardziej, czyli rupiecie. O, znalazła się zguba. Już giełda się kończy. Nie wiem, czy to giełdą nazywać. No giełda w sumie. Tak załóżmy, to bardziej targ taki. Zobaczymy, jak to się dalej rozwinie. Ale na razie wygląda to dosyć optymistycznie.
To powiada babka, jak, jak go poniewieramy, to
Mocno na plus jest to, że jest ten plac utwardzony. Można tu jak człowiek się poruszać. O, esiok.
Żeby nie było, ja.
W jakiej cenie jesiak? Półtora tysiąca. Jest on na chodzie, czy nie? Spoko. Co, przy, będziecie przyjeżdżać tutaj co tydzień, czy jak to wygląda sytuacja?
Prawdopodobnie będziemy.
Spoko. Dobra, dzięki.
No teraz wy, wy, wytrwają się teraz.
Co tam rozbył, to, to kurwa z magazynu tam wynosił te wędliny. Kali.
Też nawet więcej ten, o tu kolejny si. Chociaż nie, to jest chyba pan, który był na giełdzie.
Sześć tysięcy taki tylko nazwę jego. Ładnie chodzi, pompuje, cichuteńko.
I widzę, że wybrał pan Sokołów.
Dobry.
<laughs> Dobry, witam.
No, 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 no co mogę zrobić innego? Serwis pani.
Ale, ale co, wygląda na to, że się przejmie targ tutaj, nie?
No chyba, no jakoś, kurwa, niech coś to, to będzie, no skąd te ludzie będą tam?
Co, dzi dzisiaj pogoda nie, nie bardzo, ale i tak ludzi coś jest. Widzę i sprzedających też przyjechało, no bo to dzisiaj też trochę kwestia rezerwacji pewnie tych miejsc, no nie? Ale przynajmniej chodzi się jak człowiek po twardym, a nie po błocie, nie?
Były, były z tym, z telewizji były też dzisiaj chodziły tu.
Aha, czyli, czyli się dzieje.
No.
No dobrze.
Konkurencja wasza była.
<laughs> Tak, dokładnie. Ale dzisiaj też właśnie tak przyjechaliśmy z ciekawości zobaczyć, czy, czy to się przyjmie, czy coś się dzieje, ale wygląda to dobrze, że jednak chyba będzie miało to rację bytu.
Coś może będzie z tego.
To fajnie. To do zobaczenia, powodzenia życzę również. A, i tu już plac, parking w zasadzie został. Czyli jako giełda samochodowa <laughs> chyba średnio. Widzę jedno auto z jakąś kartką z ogłoszeniem. Tam mamy, aha, z warzywkami. Pan, który też na giełdzie jeździł. No i co? Żyjemy dalej. My, a ja akurat będę miał trochę dalej, ale niektórzy będą mieć bliżej, więc myślę, że, że to się powinno przyjąć. Tak, jak słyszeliście, <laughs> konkurencja z telewizji była, <laughs> też nagrywali. <laughs> Także fajnie, fajnie. Cieszę się w sumie, że to się, się w ten sposób skończyło, że tu już Sokołów wyszedł z inicjatywą. No wiem, że mieszkańcy nie będą zachwyceni, ale może uda się, że to się jakoś rozwiąże, jak powstaną te parkingi, odciąży trochę te uliczki, to może nie będzie tak źle.
Dobra, jak widzicie, targ, giełda się kręci. E, tak, z grubsza wam pokazałem, co tu się dzieje i czy się coś dzieje. Jak widać, się dzieje i myślę, że będzie się działo. Jeśli się podobało, oczywiście pamiętajcie o łapce w górze. Napiszcie komentarz, czy wybieracie się kiedyś tutaj do Sokołowa na rynku giełdo targ. Eee, no i co, zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych filmików. Zaznaczcie przy dzwoneczku opcję wszystko, żeby nie, nie pominąć kolejnych. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć, pa.